Siemano ziomeczki, ja jestem Michałek jeden dwa pięć i dziś sobie nagramy Crossbar Challenge. Ze mną jest
Zioło.
Zioło Zieliński i on będzie kamerzystą. On będzie kamerował moich pięć strzałów w poprzeczkę. A potem, potem ja go będę kamerował.
A jak ktoś nie trafi?
Jak ktoś nie trafi, to
Kopa w dupę dostaje.
nie.
Tak. Ty od razu możesz dostać.
Dobra, nie dam ci się już garnąć na hulajnodze.
I z twoją hulajnogą. Jak chce ktoś kupić hulajnogę, sprzedamy za darmo.
Nie. Skąd kopiemy? Z przerwanej, nie?
Nie. Stąd.
Powaliło cię.
Albo stąd.
No właśnie.
Stąd. Kopiemy.
Dobra. Idź tam, ustań bardziej za mną.
Dotknij ekranu, aby włączyć aparat.
Dobra. No to idź za mnie, żeby było widać, że ja kopię. Jak będzie ci takie coś ciągle wyskakiwało, to kliknij, nie? Nie ma. Nie, nie. Nie widać w ogóle. zero na zero.
I ostatni strzał.
No. zero na pięć. Teraz idzie ziółek. No, gówno wyszło.
Ani jednej, nie?
Tak, ciekawe ile ty trafisz w hardkorze.
Mówię ani jednej.
Nie ma. Może nagramy dwie takie rundy. Ech. Właśnie, dobra, mam piłkę na poprzeczki.
Ej, idziemy z nami potem ich, ich do nich grać? I co? No shit, to jest... O shit! Skończyło się nagrywać! A nie, dobra, jest, leci, dobra. Już pięć? Dobra, czekaj, tylko coś muszę zrobić. To jest ziółko. <laughs> Jakie piękne zbliżenie. Dobra, teraz jeszcze raz ja.
Co ty?
No, jeszcze raz kopiemy po dwa razy takie rundy.
Ty grubasie, ty.
Dobra. Zaraz poprzeczki do słupka. Tu, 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 tu.
Tak jest. Pieprzona osa.
Potem może nagramy jak gram z nim, nie? Nie.
One. Ej, czekaj, bo tego nie nagrałem, ty. Tu, tu trzymałem.
No ty ciabasie. No ej, no jest jeden.
Nie ma.
Jest.
Piszcie w komentarzach, czy jest, czy nie ma.
Dwa. Tak. To jest czwarty? Jeszcze jeden. Aj. A teraz ostatni raz strzela ziółko.
Kopał grubasek jeden dwa pięć. Teraz ja.
<laughs>
I uważaj, bo tam osa jest. Nie?
Musisz trzy. No bo ja trafiłem trzy.
Ty!
Nie ma. Nie.
Hi, hi, hi. Szybciej! Lecisz, gruby, gruby jeden trzy pięć.
Nawet nie mam konta.
Co?
Gówno.
No wiem, masz.
jeden, dwa, pięć.
No ale to prosto założyć te konto. Dobra, ostatni strzał, chociaż...
Mam jeden, nie?
No, a musisz trzy.
Jakie trzy?
Ty, ty, ty. Dobra, ostatni strzał i kończymy ten odcinek.
To nie, będziemy mieli dogrywkę.
A dobra, dobra.
No i wygrałem.
Ja wygrałem.
Pasek jeden, dwa, pięć.
Także ja byłem Michałek. E, wesołych wakacji. Życzy
Ziółek. Wesołych świąt.
ja i Michałek. Sayonara.